Ludwik Szczepański. Stanisława Tomczykówna i różne nieznane rodzaje energii. Fragment dzieła Mediumizm współczesny i wielkie media polskie. Kraków, tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty. Czyta Agnieszka Krzemień. W toku badań Julian Ochorowicz stwierdził, że media zdolne są wytwarzać różne nieznane rodzaje energii. W latach tysiąc dziewięćset dziewiątym do tysiąc dziewięćset dwunastego eksperymentował Ochorowicz u siebie w Wiśle i w Warszawie z młodą panną Stanisławą Tomczykówną, która okazała się jednym z najwybitniejszych mediów naszych czasów. Doświadczenia te Ochorowicza, głośne w całym świecie, są po dziś dzień niezrównane pod względem metodycznym. Ochorowicz był pierwszym w świecie badaczem, któremu udało się zjawisko telekinezy z mroków bezwładnego seansu przenieść na stół laboratoryjny, powtarzać je w świetle dowolnie i badać systematycznie. Co zaś do realności zjawisk nie istnieje żadna wątpliwość. Wszystkie zjawiska zostały wielokrotnie powtórzone i sprawdzone przez licznych badaczy, przez komisję ośmiu rzeczoznawców fotograficznych w Warszawie szóstego listopada tysiąc dziewięćset dziewiątego roku, przez grono przyrodników, którzy dwukrotnie odbyli seanse z Tomczykówną w sali Muzeum Przemysłu w Warszawie, przez Richeta w Paryżu, przez profesora Flournoy w Genewie, przez doktor Schrenck-Notzinga w Warszawie, Monachium i innych. Ochorowiczowi udało się wykształcić to młode medium tak, że produkowało zjawiska nie w sposób chaotyczny i dowolny, ale na życzenie eksperymentatora i po uprzednim zapowiedzeniu, co ułatwiło kontrolę, a także nie w ciemności, lecz w świetle lampy czerwonej, a nawet w świetle dnia. Wyniki swych niezmiernie żmudnych doświadczeń złożył Ochorowicz w szeregu opisów i rozpraw, drukowanych w Annales des Sciences Psychiques w rocznikach tysiąc dziewięćset dziewiątym do tysiąc dziewięćset dwunastego, a ilustrowanych mnóstwem fotografii. Kto chce eksperymentować w dziedzinie metapsychiki, winien poznać te prace niezmiernie ciekawe, aby nauczyć się, jak należy umiejętnie postępować z mediami i umieć korzystać z pomocy wtórnych osobowości, mediumicznych dwojników, z którymi Ochorowicz przeprowadzał za pośrednictwem uśpionego medium dłuższe konwersacje. Za przykładem Ochorowicza poszedł dziesięć lat później profesor Crawford. Panna Stanisława Tomczykówna podobno w roku tysiąc dziewięćset piątym znalazła się w tłumie osób aresztowanych na ulicy Warszawskiej, a krótki pobyt w areszcie wywołał u niej wstrząs nerwowy, który przejawił się objawami telekinetycznymi. I tak na przykład, gdy lekarz zapisywał jej receptę, kałamarz na stole począł się ruszać i stukać. Ochorowicz poznał młodą pannę dzięki Lebiedzińskiemu, który z nią pierwszy eksperymentował i zaprosił ją do siebie do Wisły. W numerze pierwszym Annales des Sciences Psychiques z szesnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiątego roku pisze Ochorowicz.
Tym medium o działaniu fizycznym, o którym będzie mowa poniżej, jest młoda panna z Warszawy. Ładna, prosta, skromna, inteligentna, jakkolwiek bez wykształcenia i nadzwyczajnie uzdolniona pod względem mediumicznym. Przebywa od dwóch miesięcy w mojej willi w Wiśle, gdzie staram się o poprawę stanu jej wątłego zdrowia i kieruję rozwojem jej zdolności medialnych. W tych warunkach, usuwając od niej wszelkie sugestie spirytystyczne lub antyspirytystyczne, spodziewam się urobić z niej medium, prawdziwie użyteczne dla nauki. Zadanie mam ułatwione dzięki trzem okolicznościom. Panna Tomczykówna jest osobą z natury prawdomówną, która umie opanować wrodzoną w większości mediów skłonność do bezwładnego oszustwa. Nie jest spirytystką i nie ma żadnego wyrobionego samoistnie czy sugerowanego zdania o naturze zjawisk, które produkuje. Wreszcie ulegając bardzo łatwo hipnozie, nie jest wrażliwa na sugestie. Doświadczenia nie odbywają się nigdy w ciemności. Kontrola jest zawsze ścisła i medium bywa rewidowane za każdym razem bezpośrednio przed zapowiadanym zjawiskiem. Zjawiska niezapowiedziane nie wchodzą w rachubę. Dzięki temu, że udało mi się od pewnego czasu zupełnie usunąć trans samorzutny, który zbyt męczył medium i uczestników seansu, wszystkie doświadczenia odbywają się w stanie hipnozy wywołanej przeze mnie. W doświadczeniach uczestniczą najwyżej dwie osoby. Ochorowicz pisze dalej. Panna Stanisława przypisuje produkcję zjawisk pewnej personifikacji fluidycznej, nazywanej przez nią Małą Stasią, która jest podobna do niej, ale znacznie mniejsza, bo wzrostu tylko około pięćdziesięciu pięciu centymetrów. Na moje pytanie, zadane jej zaraz po pierwszym seansie, medium odpowiedziało: to mój sobowtór. Ochorowicz stwierdził u swego medium trzy różne osobowości. W stanie normalnym medium było Stanisławą. W stanie somnambulicznym, tak zwanym uśpieniu hipnotycznym, występowała druga albo Stasia, a sobowtór fluidyczny był małą Stasią, dla krótkości zwanym Małą. Niestety, pisze Ochorowicz, wzajemna niezależność tych trzech osobowości, większa niż zazwyczaj spotyka się u trzech osób, utrudniała badanie przyczyn zjawisk i nieraz trzeba uciekać się do fortelów, aby skłonić małą Stasię do wyjawienia sekretów. Wystąpiła u Tomczykówny później jeszcze czwarta sztuczna osobowość – Wojtek. Ten Wojtek był, zdaniem medium, tym czynnikiem, który poruszał ciężkie przedmioty i okazywał wielką siłę. Mała Stasia, która była personifikacją dziecięcych, podświadomych wspomnień medium, nie mogła oczywiście rozwijać takiej siły. Zresztą pod wpływem Ochorowicza w toku seansów zarówno mała Stasia, która była stworem złośliwym i skłonnym do oszustwa, jak i brutalny Wojtek znikli i medium w somnambulizmie obchodziło się bez tych sztucznych personifikacji.
W toku doświadczeń Ochorowicz stwierdził wpierw, że Tomczykówna posiada duże zdolności telekinetyczne, to jest zdolności poruszania przedmiotów bez dotyku, nieraz w pełnym świetle dnia. Potrafiła za zbliżeniem rąk podnosić i utrzymywać w powietrzu różne lekkie przedmioty. Mogła wpływać na toczącą się kulkę rulety, aby wpadła do oznaczonej przegródki. Potrafiła w biały dzień zatrzymać z odległości wahadło ściennego zegara, przy czym doktor Ochorowicz trzymał jej obie ręce. Ochorowicz metodycznie zmieniał warunki doświadczeń, aby zbadać mechanizm tych niewytłumaczonych lewitacji i poruszeń. I oto spostrzegł, że niekiedy z palców medium wyłania się jakaś substancja, która przybierała postać nitek fluidalnych. Ta substancja, później nazwano ją ektoplazmą, bywała czasem widzialna, zwykle jednak niewidzialna. Ochorowicz i inni zauważyli zresztą takie nitki u Eusapii Palladino w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim i wówczas wzbudziły one podejrzenie, że Eusapia pomaga sobie włosem lub nitką jedwabną. Ochorowicz nazwał tę substancję promieniami sztywnymi. Pisze o niej: jest to prąd lub emanacja z końców palców medium, zachowująca się jak włókna i pasma jakiejś substancji niewidzialnej, zdolnej wywoływać skutki mechaniczne poza granicami ciała. Posiadają one pewną spoistość, są elastyczne, ale dość sztywne, aby wywoływać nacisk. Ochorowicz zdawał sobie sprawę, że dawanie tej substancji nazwy promieni nie zgadza się z tym, co zwykle nazywamy promieniami. To prawda, pisze Ochorowicz, ale lepszego wyrazu nie ma, a nie chcąc stworzyć nowego, przyjąłem stary, najmniej nieodpowiedni. Można zaś nazwać je warunkowo promieniami, bo się rozchodzą po liniach przeważnie, choć nie wyłącznie prostych, bo nie mogą skupiać w jednym punkcie, bo wreszcie przedstawiają pewne analogie z promieniami katodowymi rurki Crookesa. Zarazem trzeba było nazwać owe kazi-promienie sztywnymi, skoro mogą działać niby druty, popychające drobne przedmioty w kierunku prądu. Główną własnością promieni sztywnych jest właśnie ich działanie mechaniczne. Wywierając nacisk, mogą też pozornie zmieniać wagę ciał. Jako zaś obdarzone pewną konsystencją mogą podtrzymywać ciała lekkie, a nawet unosić je w powietrzu. Ochorowicz sporządził mnóstwo zdjęć fotograficznych, które potwierdzają fakty osobliwej lewitacji przedmiotów. Istnienie tych promieni można stwierdzić, jak pisze Ochorowicz, wzrokiem, niekiedy bowiem stają się widzialne. Dotykiem. Stawiają bowiem lekki opór przy dotknięciu, jakby pajęczyna lub nitka subtelna. Skutkami mechanicznymi, ponieważ przesuwają i unoszą lekkie przedmioty. Fotografią, ponieważ niekiedy stają się widzialnymi na kliszy jako nitka fluidyczna jasna na ciemnym tle, ciemna na jasnym. Radiografią, bezpośrednią w ciemności.
bo towarzyszą im częstokroć zjawiska świetlne, choć niewidzialne dla oka, ale działające na kliszę. Te promienie sztywne, czyli nitki fluidalne, ektoplastyczne, są oporne na ogień. Ochorowicz sporządził cylinder z drutu, okręcił go knotem napojonym spirytusem metylowym i zapalił lont. A medium Stanisława Tomczykówna mimo to mogła, zbliżając rękę, unosić w górę i przewracać ustawiony na stole płomieniami otoczony przedmiot. Ochorowicz sfotografował także, a raczej zradiografował, to znaczy uzyskał odbicie na kliszy w kasetce bezpośrednio, bez użycia aparatu fotograficznego, promienie sztywne, czyli nitki fluidalne. Fotografia przedstawia linię o strukturze jakby ziarnistej, przerywanej albo wiązki linii. Te promienie sztywne mogą przenikać przez wąskie, minimalne szczeliny. Kierunek ich badał Ochorowicz, umieszczając na płycie szklanej kilka kropli różnokolorowych płynów, przez które to krople promienie przejść miały. Punkt wejścia i wyjścia promieni zaznaczał się zabarwioną kreską na płycie.